Quer soza, soza, senta palatinho. Gostosa, só quer soza, soza, senta palatinho. Gostosa, só quer soza, soza, senta.
Witam serdecznie na kanale Beacon i w dzisiejszym odcinku zamierzam odblokować nowy samochód i zrobić mini remont w naszym całym sklepie. Jak widzicie, w poprzednim odcinku udało nam się rozbudować troszeczkę, tutaj dodatkowe rzeczy zdobyliśmy, nie? No, <clears throat> jak widzicie, nie mamy tylko kebaba, niestety. Niestety jest było do kebaba.
Kebaba.
Mietek, kręć tam kebaba! Zaraz będzie.
Ale dobra, yy, nieważne. <laughs> Oczywiście mówiąc, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę i ogląd... i zaczynajmy. No dobra, no to tak, pierwszą rzeczą, którą bym zrobił, to jest otworzenie sklepu oczywiście, bo nie zarabiałem. Czy też będę musiał potem obejrzeć te samochody. Open. I teraz poczekać. Szczerze, dosłownie mamy mało, jakby póki co do remontu jeszcze nie chcę robić, ale zobaczmy, jakby ludzi trochę też za mało mamy, to też będę chciał tutaj ro- przerobić też. <clears throat> Ale powinno być dobrze, nie? No, bo ci ludzie, o, no już, no ale patrz, jak oni, oni ci kupują tych zabawek. O nie, nie, po co? Ale ogólnie tych słoików to ja mamy dużo, tyle powiem. Dużo ich, one dużo kosztowały. Znaczy w sumie nie tak dużo, znaczy ile? Po dwadzieścia. Znaczy po dwadzieścia, no to w sumie słabo. Myślałem, że trochę drożej tak nie. Trzeba obserwować, czy żaden złodziej się tutaj nie kręci. Bo ostatnio to nie wywinął. W ogóle lubicie może chleb? Ja lubię chleb. Lubicie tost chlebowy? Ja lubię. Ej, tak z ciekawości, co to jest za skin? No serio. Jakby, co to jest za skin? Ej, co to? A już się, ja, fajnie, już się kończy. Fajnie, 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 już się kończy to. No idealnie wprost, no aż się cieszę. Dobra, zamawiamy coś, tu bo już brakuje. Dobra. Dobra, tyle, tyle niech będzie i jedziemy po to, bo jak nie pojedziemy, to się nie dojedziemy. Dobra. Auć. Ja chciałem czegoś takiego zrobić. Oczywiście na skróty, bo wiecie. Tak będzie lepiej.
Loading dock. W ogóle nie wiem, czy tam w ogóle można coś zabierać, czy... Ej. Co, gdzie, what? Oni mają własnego logo. What the hell? Ja mam swoje logo. Sigma. Nie wiem, co to jest za logo, ale niech będzie, nie? Nie będziemy narzekać na to. Uuu, już widzę, że nieźle, nieźle kaska. Kaska leci, nie? Podoba mi się to. Ogólnie też chciałem trochę powiększyć ten parking, bo... Oj! Okej, okej, okej. Interesuj... Lidl? Wiecie, nie wiedziałem, żeby Lidl miał helikopter na samej górze. Dziwne. Nie wiem, skąd się wziął ten pomysł. Nie ma tu żadnego złodzieja. Złodziejaszka. Dobra, zapakujmy teraz. Dobra. Cyk, cyk. Dobra, wpakowane. Eee, czy coś tu też? No nie, póki co git wszystko. Co ja? Aha, dobra. Trzeba posprzątać. Widzę, że znowu dziesięć na dziesięć. Co ty nie mogłeś kupić? No przecież to tu Hero... Hero... Aha, dobra, po prostu cię nie było stać. A, to już nie mój problem, że cię nie stać było. Aj, to nie mój problem. Po co wy tyle tych cukierków chcecie? Chcecie być grubi? Nie rozumiem, dlaczego nikt nie bierze chleba tostowego. To jest najlepsze jedzenie. Donaty bierzecie, słoiki bierzecie, słodycze bierzecie. Bierzecie, ale czego nie bierzecie? Chleba. Po co nam chleb? Ach, ty ludzie. Ach, ci ludzie. No, a czemu te zabawki? Po co jest tyle zabawek? What the hell? Ja myślałem, żeby do sklepu, a nie po, po, nie po zabawki przyszliście. Ale dobra, jak nikt z nami się nie da. No i to tyle byłoby, kurde, z autek. Ech, wy za dużo tych zabawek chcecie. No, trzeba znowu zamówić te zabawki. Dobra, ja zamówię tak, żeby było już na zapas. Dajmy tysiąc. I ileś trochę jeszcze. Dobra, tyle. Żeby mi też zostało jakby coś, wiecie, jeszcze może było. Jedziemy po to. I... Okej, tego nie było w planach. I driftowanie. Ja kurde powinien zostać jakimś, nie wiem, rajdowcem, jak ja tak dobrze jadę, nie?
Eee, mam nadzieję, że ogólnie podobają mi się takie odcinki, bo mi się przyjemnie to nagrywa, nie? Nie wiem, jak wy myślicie. Tylko kurde, z jakością tak dobrze jeszcze nie. Nie, nie jest tak idealna jakość, ale jest. Myślę, że wolicie taką niż siedemset dwadzieścia p. Ona zdecydowanie gorsza jest. Dobra, mm, siup. Czekajcie, tak z ciekawości, bo może coś tu jeszcze brakuje. Słodycze. No dobra, to zamówię trochę słodyczy. Yy, candy. Zamówmy. Dobra, tyle. Okej, widzimy się jak dowiozę to. Okej, już dowiozłem. Dobra, bo już <laughs> widzę, że na serio coś zabrakło tego. Areszt. O, widzę, że kolejny areszt. Co ty wziąłeś? A, zabawki to się w dupę. Chleb wreszcie wzięli! Wow! Ej, no, znowu pełny? Nie wiem. Ty zaraz tutaj dodam... Robicie co ja tutaj dodam kosz, bo już widzę, widzicie? Kosz nawet nie wyrabia. Dobra, dodaję kosz po prostu. Dodam kosz i nie będzie problemu. Dziecko jak zwykle słodycze. Ach, jakby się nażrecie tego. Nafaszerujecie się to po prostu tak. O, no, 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 no i tak dalej, nie? Dobra, y, gdzie to jest? Tutaj. W sumie nie, ten powinien być w sumie taki zrobimy i to usuniemy i dodamy to. Dobra, no i spoko. <clears throat> Okej, to widzimy się jak zarobię na ten, jak zarobię na ten nowy samochód. Okej, wróciłem, mam siedem i pół tysiąca, czy nie mam tyle, ale tyle potrzebuję ogólnie. Jedziemy kupić ten mój samochodzik. Zaraz sami zobaczcie, jaki to będzie wyglądać on. No, mam nadzieję, że spoko, bo akurat się przyda, bo tak wkurza mnie, że muszę cztery razy jechać po to, nie? Normalnie teraz wpakuję i będzie git, dobra. Podjeżdżamy do tego sklepiku. Tutaj ogólnie jest dużo rzeczy, ale kupujemy to. Van. Tyryry. Sprinter van. Ej, w sumie to się opłaca. No. Szybszy i więcej ma. No, przynajmniej trochę mniej szybszy. Hmm.
No, no dobra, kupmy to, nie? Pyk. Kupujemy, mamy, kurde, ale niezły van. Uj. Um. Czy ja chciałem kogoś potrącić? Um, nieważne, jedziemy. Idziemy zaparkować tą bryczką. Siepa. Dobra, nie ma żadnego złodzieja? Nie, nie ma. Dobra, to zamówmy najpierw tak. O, sobie tutaj to też zreguluję już. Dobra, i tak, czego brakuje? Cukierków. No dobra, to zamawiamy. Tak. sto candy. No i w sumie tyle, ile tego mogę.
Esse é o Atlas, é o brabo, é o brabo da putaria.
Tá gostosa, só quer sosa, sosa, senta palatinho. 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 Tá gostosa, só quer sosa, sosa, senta palatinho.
Esse é o Mozi, é o, é o brabo da putaria.
Tá gostosa, só quer sosa, só quer sosa, sosa, senta palatinho. Só quer sosa, sosa, senta palatinho. Senta, senta palatinho. Senta, senta palatinho. Tá gostosa, só quer sosa, sosa, senta palatinho.
Esse é o Atlas, é o brabo, é o brabo.
Czemu to wystrzeliło jak jakaś proca? Dziwne. Dziwne, dziwne. Dobra. <clears throat> No dobra, jest coś tu. Aha! Dobra, trudno, nie zauważyłem. E, trzeba to kupić i jeszcze to. Trzeba, brudno, brudno! Trzeba tutaj do porządku to doprowadzić. Wiecie co, ja bym policjanta zatrudnił, bo mnie wkurza to, że oni tam zabierają mi rzeczy, więc zam- zamówmy tego guarda. Janitora jeszcze nie, bo to tak dużo to nie jest problemów. Mają dwa kosze śmieci. Dobra. Teraz musimy jeszcze pozamawiać tak. Ym, zamówmy najpierw Eee, tego trzeba zamówić troszkę. pięćset. A, nie stać mnie. O, pierwszy raz mnie nie stać. Dobra, to chwilę poczekamy. Dobra, widzimy się, jak to zarobię i to zamówię. Dobra, e, już mam. I tak ogólnie chcę dodać taką jedną bardzo też ważną rzecz. Jeśli łatwo można byłoby złapać go. Słuchajcie, zaraz znajdę to. O, kamera. I ona służy do tego, że jak zobaczy, jak będzie tu jakiś rabuś iść, to wtedy policja dostanie taki sygnał i automatycznie oni będą wiedzieć, że tutaj idzie ktoś, nie? Hmm. Nie, będzie biało, więc normalnie wiadomo, opłaca się tą kamerę najlepiej, ale dwa tysiące? Tysiąc, drogie, drogie, drogie. A to co to jest w ogóle? Czemu to kosztuje? Chyba nieważne. Czemu to dziesięć tysięcy kosztuje? Tysiąc? Trzy tysiące? Czemu to kosztuje trzy tysiące, a to tysiąc? Ktoś mi to wytłumaczy? Dobra. Kamera kupiona i ktoś będzie wchodzić, to policja dostanie sygnał. Dobra. A my teraz zamówmy. Tak, pięćdziesiąt tego. I color furnace troszeczkę. Dobra, i jedziemy po to. Ty, czy, czy, czy ty chciałeś mnie porwać? To jest sas. Fajnie się tak w środku. Coś, coś to jest? Nie. Dobra. Chciałem tylko się rozglądnąć. Dobra. <clears throat> Dojedziemy, wpakujemy. No i co? Będziemy na niedługo robić remoncik naszego. Chciałabym go fajnie zmienić. Już nawet mam dobry plan, jak to fajnie zrobić. No. Patrzcie, zauważę, że tu mega szybko leci. Popatrzcie. Pff, widzicie, jak wpakowało? No ale to z tym pierwszym, a to tak po prostu wylatywało, co nie? Okej, wypakowane. No i teraz wpakujemy to. Mhm. Te zabawki się kończą, ale coś innego zrobię. Chyba nieważne.
Dobra, słoiki teraz. Eee, dobra, to teraz trzeba jeszcze zabawki zamówić, skoro już też się skończyły. Ale w sumie, dobra, widzimy się, jak uzbieram na remont. Nie wiem, czy to nie będzie nawet dziesięć tysięcy. A więc widzimy się zaraz. Okej, jestem już. No i zarobiłem tyle kasiory. Powinno wystarczyć według mnie. Poczekam, aż oni wszyscy opuszczą tutaj miejsce i zabieram się za remont. W sumie jeszcze nie mam w głowie, jakbym to chciał rozrysować, ale już mam plan na parking. Więc póki co, to bym po pierwsze odsunął. Cyk, od razu lepiej. Opuśćcie. Dobra. Zabieramy się za budowanie.
No dobra, skończyłem. Troszeczkę musiałem na kredyt z trawy wziąć, po prostu na kredyt wziąć. No ale według mnie warto, no. Fajnie wygląda ten sklep, tylko chociaż zajmują tyle miejsca, ile wcześniej. Znaczy, to zostały mi trzy rzeczy, mogę dodać. Ale to się wiecie, najwyżej się dobuduje, nie? I tak dalej. No ale krótko mówiąc, to już wszystko na dzisiejszym odcinku. Widzimy się w następnym. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. A my widzimy się za niedługo.